Hejka kochani, dzisiaj tworzymy Sarsę i Cleo w Toca Boca. Tutaj z boku wyświetla wam się zdjęcie, jakie stylizacje i jakie jakby outfity i w ogóle co odtwarzam. No więc zaczynajmy, ale pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku z Toca Boca, ani też żadnego innego. No to zaczynajmy. Dobra. Stwórzmy sobie najpierw Sarsę. Ogólnie postaram się zrobić tak jakby, wiecie, jak najbardziej podobnie, ale będzie to ciężkie zadanie. Na pewno. Dobra. Zróbmy taki nos. Wiem, że jakby nie robię takiej, wiecie, jakby robię po prostu <laughs> nie chcę, bo tak inne nosy wyglądają okropnie, więc po prostu, więc najpierw robimy Sarsę. Postaram się teraz znaleźć właśnie jakieś koczki, czy... Przepraszam, robimy, Boże, Cleo i Sanah. Co ja gadam? Cleo i Sanah, tak. O. Coś. Cleo i Sanah. A ja tu wam o jakiej Sarsie gadam. Ojejku, jejku. To jest bardzo trudny wybór. Najczęściej jakieś takie kitki, no ale no to mi kompletnie nie pasuje. Po drugie ma jakieś zielone końce, co jest okropne i nie pasuje mi. Więc odpada kompletnie. No, albo to, albo to, więc to ma dłuższe włosy, więc zróbmy to, ale chodziło mi bardziej o takiego kitka. Teraz zrobimy jakieś oczka z rzęsami. Dobra, jest. I teraz taka właśnie jakaś, też taka, no w sumie sukienka. Tylko taka teraz podobno. <laughs> Ale nie, no to też. Kurczę, taką identyczną będzie mega ciężko znaleźć. I po co ja sobie taką stylizację wybrałam? No ale no, jak zadanie to zadanie. No chyba zostawimy to, no bo innego niczego nie znajdę. Czy to, czy to, czy to. Chyba to. No, bo to jest tylko czerwień, to jest chociaż zielony z czerwienią. Teraz jakaś zwariowana czapka, opaska.
Chociaż nie pamiętam, czy Cleo tam miała jakąś opaskę lub czapkę, ale zaraz to sprawdzę i zaraz do was wracam. Dobra, stwierdziłam, że taki kwiatek najlepiej będzie pasował, ale dalej spróbuję coś jeszcze zrobić z tymi włosami. No bo pasuje mi jeszcze ten kitek, tylko że on jest z tym zakończeniem kolorowym, co mi nie pasuje. Chyba że coś takiego, to też jest w sumie jakiś ten kitek. Bo chciałam jednak jakiegoś kitka takiego zrobić. Nie wiem, dlaczego mam zielone brwi. Teraz naprawimy. Chyba że coś takiego, no nie, no nie chcę coś takiego. No dobra, no chyba, że już <laughs> będę musiała na to postawić. Nie, no nie. Dobrze, niech będzie coś takiego. Ale dlaczego nasza Cleo ma zielone brwi? Jeszcze sprawdzę, czy nie będzie jakiejś innej może sukienki. A może coś takiego. No dobra, zróbmy. Ani to, ani to nie przypomina mi tej sukienki, ale niech będzie już coś takiego. Już chyba bardziej przypomina. Jeszcze może poszukamy sobie czegoś tutaj. Tu są jeszcze jakieś właśnie czasami sukienki, przybranie. Nie ma. No to robimy teraz Sanah. Więc robimy podstawowe rzeczy, staramy się robić takie same, no bo to już są, to nie są jakby... Nie będziemy tym różnić, bo nie chce mi się odróżniać, czy ten nos jest inny od tego, czy nie. Nie będzie to łatwe. Teraz tak. Na pewno pamiętam, jaką miała stylizację, ale jakie włosy, to zaraz sprawdzimy. Wy macie łatwiej, bo macie tu zdjęcie, możecie sobie patrzeć. Ja nie mogę. Ale w ogóle są fajne ciuchy. No ale my nie o tym. Sukienka. Sukienka, gdzie jest ta sukienka, której szukam? Teraz ta czy ta, chyba ta mi bardziej do tej stylizacji pasuje. A ja tylko... No, a, czekajcie. Najpierw zrobimy jeszcze oczy. I zaraz, zaraz dopiero sprawdzimy sobie. Wydaje mi się, że były rozpuszczone. No ale ja nie pamiętam. Dobra, zaraz zwracam wtedy. Widzicie? Jednak się myliłam, bo to był taki... No, coś takiego, taki właśnie kucyk. No i widzicie? Myliłam się. Myliłam się. Albo coś takiego. Nie, chyba ta krótsza wersja bardziej podpasuje. No tak, też tak myślę, że ta krótsza wersja. Możecie teraz ocenić, czy są podobne. Ocencie w komentarzu, na ile Cleo i Sanah są podobne, tak jak na tym zdjęciu. Moim zdaniem, no nie jest to stuprocentowe podobieństwo, ale podobieństwo jest. A jeśli filmik Wam się spodobał, no to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmiku. No i widzimy się w następnej historyjce lub w następnym odcinku lub w jakimś innym odcinku, nie z Toca Boca. To pa pa! Życzę miłego dnia!